mamko, z tej strony Niedzieć, a to kolejny odcinek z, z gry Diving Light. Kontynuujemy fabułę. Spike? Jestem kraj. Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa. A bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień. Bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu. W co mam zrobić? No, jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Ech, byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zostawiał pułapek. A tak robiłem. Breken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić. No dobra, co to za pułapki i jak je uzbroić? Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Breken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać. Okej. Okay. Mówi Jade, czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuje pomocy. Ech, jestem na zewnątrz. Robię dla spajka. Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wedry Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc. Zajmę się tym. Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni. Uważaj na siebie, Crane. Nie był już zapłyną. Dobra, kończ sprawę. Tylko. Niech nie cię... Załatwione. Niech to szlak. Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy. Cholera. F. Już prawie. Daj mi chwilę. Ukraina. Raportuj. Spotkałem się z lekarzem. To naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce. Pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie? Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź. Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda? Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili. Jade, załatwione. Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Znaleźć ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane. Dziękuję. Oddaj głos Spike'owi. Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód. Jasne. Na ulicy roi się od zarażonych. Co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą. Otaczają samochód, Spike. Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych chalików. Spike, skończyłem z samochodem. Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Daleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu. Spike, ty dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna? Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję. Szlagby to. imponujące ustrojstwo trzy razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna nieźle opala zarazony ciemno Dobra, lampy gotowe. Lera, Spike w całej dzielnicy świat prąd, co jest grane? Ech, nie, znowu! Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź. No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie. 如何？做 Wszystko z powrotem rozdzieli, Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie? Elektrykę zostaw mnie, okej? Okay? Ty tyłek w troki i dostaj się do bezpiecznej trefy Będziesz tam musiał spędzić noc no Zobacz, jak mogę ci pomóc. Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim? Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze? Zielone. Coś dobrego. Musimy pogadać. Dobra, daj mi chwilę. początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwam do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne? Jasne. Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Brekena zakończyła się fiaskiem. Szlagmy. Jak się czuję? Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców. To znaczy, że ciebie też. O Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży. Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj. Hmm. Wygląda na to, że misja Brekena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Brekenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości. Dobra robota, 31. Znaczy, Crane, prawda? O! Oh. słuchaj, Draken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut po wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć, łapiesz? Na litość boską, ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie. Okej, okay, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena? Może ty do niego przemówisz? Jade? Kto to jest? Kyle Crane. Słuchaj, Breken. Tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane? Dobra, pójdę. Jasne. Tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie. Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypiór. Nie da się. Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Ale na rację potrzebujemy cię tutaj w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec. Arschloch. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do rajsa. Ta. Okej, okay, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę? Pewnie. Pieruj się na kocioł. Zaraz się odezwę. Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki, a ja nie mam już Loratraksu. Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu. Tak, to prawda. Skąd to wiesz? Co mogę dla Ciebie zrobić, Leno? Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę, i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od dwóch lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali. Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa? Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego. No i znowu! Bahir, to ty? Co tu się dzieje? Bahir zamknął się w pokoju. Słyszeliśmy, jak wrzeszczał. Mógł się przemienić. Słyszysz to? Nie otworzę tego zamka. Chcesz spróbować? To działa rany! On jest dobry, Bahir. Jesteś tu? Pomocy! Co się stało? Nie mogę się ruszać! Zaraz mi serce w piersi wybuchnie! Przemieniasz się? Nie! Wziąłem antyzymę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze! Wziąłeś jakieś gówno? To podróbka. Skąd to masz, Bahir? Proszę cię, potrzebuję lekarza. Powiedz, kto ci to sprzedał. Nie mogę. Dałem słowo. Ten gość jest bardzo przydatny. Przynosi mi rzeczy z zewnątrz. I podrobioną antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom. Chcesz, żeby przez to przechodziły? Pójdź Boże, nie! Więc powiedz, skąd to masz. Jusuf. To jeden ze zwiadowców. Mieszka na dachu. Zawołam doktor Lenę. – Co się stało? Dabiłeś go? – Nie przemienia się, ale potrzebuje lekarza. Myślałem, że się przemieni. Lepiej rzuć na to okiem. Numer partii jest niewłaściwy. To fałszywka? Zażył to ktoś na dwudziestym piętrze, a teraz nie może się podnieść. Aman, leć tam migiem. Gdzie on to znalazł? Kupił. Od Yusufa. Jednego ze zgadowców na pewno tego tu nie produkuje. Ktoś go musi zaopatrywać. Pogadam z Yusufem. Im szybciej, tym lepiej. Nie rób mu krzywdy, tylko z nim pogadaj. Hmm. No to co? No to chyba było dzisiaj na tyle. Do, do zobaczenia.